Wow. Cześć, tu Rozkoszny. Dzisiaj przepis naprawdę wyjątkowy i muszę chyba powiedzieć, że taki, który zrobił na mnie największe wrażenie w przeciągu ostatnich miesięcy, jak nie nawet lat. Jest to sernik cztery sery, quattro formaggi. Nie na wytrawnie, a na słodko, ale oczywiście z tymi gorzko-słonymi i wielowymiarowymi nutami smakowymi. Będziemy używać gorgonzoli, mascarpone, Philadelphii i grana padano, aby później na talerzu pojawiło się coś, co zachwyci absolutnie wszystkich, a szczególnie smakoszy, którzy oczekują od jedzenia czegoś więcej. Zaczynamy od przygotowania spodu. Spodu, który jest zrobiony z mąki, masła, soli i cukru. Podstawowy spód, który jest naprawdę bardzo zwarty i jak ja to lubię mówić, maślany do sześcianu. Poczujecie po tym pierwszym ugryzieniu tego sernika, jak bardzo to masło skondensowane jest w tym spodzie. Odmierzam 1/4 szklanki mąki, 160 gramów. Normalnie użyłbym wagi, ale moja waga coś przestała działać i pokazuje jakieś szalone liczby, więc daję się na stare, poczciwe miarki. Przepis na ten spód opracowałem do mojej książki Rozkosznej i oba serniki, które znajdują się w książce, czyli klasyczny sernik polski i sernik z serków wiejskich i Clyde Rose z żurawiny, opierają się właśnie na tym maślanym, bardzo maślanym spodzie. A sam przepis na ten sernik powstał w tej kuchni, ale zainspirowałem się sernikiem, który próbowałem w Barcelonie, w miejscu, które nazywa się John Cake i tam nie nazywa się sernikiem czterech serów, ale sernikiem z gorgonzolą. Sztandarowy sernik tego miejsca, który serwuje same serniki, w zasadzie serniki tylko z okienka, ustawia się tam kolejka, taka za winkiel, naprawdę długa, bo serniki są absolutnie wyborne. Kto obserwował mnie na Instagramie, moją podróż z Barcelony, ten wie, że jak bardzo zachwycałem się tym sernikiem, musiałem tam po prostu wracać jak na replayu, aby spróbować kolejnych, bo rozkładałem je na łopatki, więc jak wróciłem, stwierdziłem, że ja po prostu absolutnie muszę go odtworzyć w domu. I powiem wam, że nie było to takie proste jak zazwyczaj. <laughs> Zazwyczaj stworzenie przepisu zajmuje mi 2, 3, może 4 podejścia, aby tak już dopieścić przepis maksymalnie. Z tym nie było tak łatwo. Eksperymentowałem w przeróżne strony, próbowałem różną rotację serów, różne temperatury, różne spody do tego sernika. No i oto on, finalna wersja, która mam nadzieję zachwyci Was tak bardzo jak mnie. Ucieram masło z mąką, solą i cukrem. Dodałem sól. Dodałem sól, prawda? Dodałem. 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 Robię między innymi po prostu powiedzmy, że kruszonkę, tak aby się zgrabnie połączyła.
Masa ma zacząć się do siebie lepić. Dosłownie jak kruszonka. Więc możecie sobie wyobrażać, że będziecie zamiast mieć <laughs> kruszonkę na wierzchu drożdżówki, będziecie mieć ją na spodzie sernika. Sernik i kruszonka z drożdżówki, wszystko w jednym. No jest to rzecz absolutnie rozkoszna. No ale wracając jeszcze do samego testowania. Teraz mam drugie konto na Instagramie. Michał Podłoga Korkosz, w sensie podłoga, to spacja od dołu. Anglojęzyczne konto na Instagramie, na którym też pokazuję, jak pracuję nad przepisami. I też będziecie, jeśli je followujecie, to możecie się dowiedzieć, jakie przepisy wkrótce nadejdą. Więc zapraszam Was do followowania. Kiedy ciasto się już połączy, wykładam je do tortownicy, o którego spód wyłożyłem papierem do pieczenia i wypuściłem je poza ranty. No i teraz po prostu ugniatam. Dobrze pomóc sobie jakąś łyżką. Czym lepiej ugnieciecie, tym spód będzie bardziej chrupiący. No i dobra, kiedy wasz spód będzie już równiutki, jak gleba, przekładamy tortownicę ze spodem do lodówki na pół godziny, aby się schłodziła. W międzyczasie rozgrzewamy piekarnik do 200 stopni. Pewnie zastanawialiście się, jak wprowadzę samą gorgonzolę i grana padano do sernika, no bo w końcu nie wymieszam ich tak jak twarogu z Filadelfią i mascarpone, po prostu pozostaną grudki, nie będą gładkie. Co więc zrobimy? Rozpuścimy je w kremówce. Ja używam gorgonzoli picante. Nie takiej dużej ilości tej gorgonzoli picante. Oczywiście ten sernik nie ma jechać tą gorgonzolą i smakować po prostu gorgonzola. Ona ma po prostu pozostawać taki powiew świeżości, takiej, która wprowadza wszystkie kubki smakowe w stan gotowości, w zasadzie na baczność. Dodaję też grana padano, 1/4 szklanki. I to wszystko będę topić na umiarkowanym ogniu. Kiedy gorgonzola i grana padano całkowicie rozpuszczą się w kremówce, przecedzam tę powstałą gorgonzolową, aromatyczną masę przez sito o drobnych oczkach nad miską. Robię to po to, bo nie chcę, aby jakiekolwiek fusy znalazły się w serniku. On w końcu ma być gładki i aksamitny. Pomagam sobie silikonową szpatułką, wyciskając z tej gorgonzolowej brei maksimum smaku, ale bez grudek. I teraz tak powstałą aromatyzowaną kremówkę odstawiam do wystygnięcia, przynajmniej do temperatury pokojowej. Teraz wracamy do tego, co było wcześniej.
Czyli cięcie, czy tam coś. Spód, który będzie już całkowicie schłodzony, a może lądować do piekarnika nagrzanego do 200 stopni na około 15 minut, czyli do momentu, kiedy zacznie się lekko zezłacać i będzie wysuszony. Gdy spód będzie już zarumieniony, wyjmuję tortownicę z piekarnika i co ważne, daję mu całkowicie, całkowicie się ostudzić, aż będzie wręcz zimny. Jeśli tego nie zrobimy, spód po upieczeniu wraz z masą serową po prostu namoknie. Poprzez wystudzenie on twardnieje, tworząc taką zwartą, solidną bazę. Zabieram się za masę serową, w której będzie działa się magia. Przekładam dwa rodzaje najpierw sera, czyli mascarpone i serek śmietankowy typu Philadelphia. Za każdym razem w moich przepisach, kiedy używam Philadelphii, zadajecie mi pytanie, czy to musi być Philadelphia. Odpowiadam, że nie, to nie musi być Philadelphia. Na rynku jest mnóstwo innych zamienników tego sera. Nie będę przytaczać marek, ale ich jest naprawdę, naprawdę dużo. Ważne, to po prostu serek śmietankowy, takim, którym smarujecie bajgla, jedząc go z łososiem i koprem w stylu nowojorskim. Dodaję cukier, 3/4 szklanki cukru, czyli 150 gramów. Obowiązkowy składnik każdego wypieku na słodko, a rozkoszny, czyli sól. Pół łyżeczki soli. Ta sól będzie rzeczywiście się skrywała jeszcze w innych składnikach, i w gorgonzoli, i w grana padano, i w Filadelfii, więc spodziewajcie się, że tam ta sól będzie odgrywała poważną rolę. I teraz tak przygotowane składniki będę ucierać w mikserze. Niekoniecznie musicie robić to w robocie planetarnym, możecie zrobić to w takim klasycznym mikserze ręcznym. Nic specjalnego nie jest tutaj wymagane. Kilka ruchów i tyle. I teraz jajka. Będę dawać je jedno po drugim. To się musiało stać oczywiście. Cały w serniku. Kiedy dodałem jajka, czas na wcześniej przygotowaną kremówkę z gorgonzolą i grana padano, która już jest ostudzona i w temperaturze pokojowej. I wlewam ją po prostu do reszty składników i miksuję po raz ostatni.
I teraz, tak jak mówiłem wcześniej, wystudzony spód, bardzo ważne. Kładę szpatułkę i wlewam na nią, przez nią na sernik masę serowo, gorgonzolowo, grana padanowo, mascarponowo, <laughs> filadelfiową. No i sernik ląduje do piekarnika. Piernik, sernik <laughs> wyrósł jak suflet. W moim przypadku zarumienił się na brzegach i rusza się jak suflet, jak pupa. Hop, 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 hop. Twerk, twerk, twerk. Wyciągam go. Fale na morzu. To jest bardzo satysfakcjonujące. Hop, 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 hop. Ja tak moją pupą nie mogę, to mogę chociaż sernikiem. <laughs> Całkowite wystudzenie, a później do lodówki na noc. Pierwszy kawałek to faktycznie może być tylko taki... Wow. A więc sernik quattro formaggi, 4 sery, gorgonzola, grana padano, mascarpone, Philadelphia, maślany spód do sześcianu, inspiracja Barcelona. Misja udana. Zakończona powodzeniem. Ta gorgonzola mocno się wybija, ale nie jest zbyt przytłaczająca. No i ten maślany spód, który wszystko łagodzi. Jeśli jesteście fanami nietypowych połączeń, ten sernik zdobędzie wasze serce i będzie waszym popisowym daniem, deserem i czymś, czym zaskoczycie każdą bliską wam osobę. To jest moja propozycja świąteczna i nieświąteczna na każdą w zasadzie okazję, więc wpadajcie na bloga, bo właśnie tam wylądował przepis, stygnie. Zostawiam link tutaj, gdzieś powinien latać i zostawiam też go w opisie filmu i zachęcam Was do obserwowania kanału, bo jak co tydzień pojawiają się tutaj rozkoszne filmy z przepisami i nie tylko. Do zobaczenia.